On już wie, zawsze wiedział. Cała ta historia, że boska męskość jest zdezorientowana, zagubiona, niezdolna do zrozumienia tego, co do ciebie czuje, to pocieszające kłamstwo, które trzyma cię w pułapce cyklu oczekiwania, który nie powinien istnieć. Prawda, której nikt nie odważy się wypowiedzieć, jest o wiele bardziej brutalna i jednocześnie o wiele bardziej wyzwalająca. On rozpoznał cię jako bliźniaczą duszę w tym samym momencie, w którym ty go rozpoznałaś. Ale różnica polega na tym, że podczas gdy ty zdecydowałaś się zanurzyć w tej prawdzie, on zdecydował się sprawdzić, czy jesteś wystarczająco silna, by utrzymać to połączenie. A wszystkie te zagadkowe zachowania, które interpretowałaś jako znaki, że on nie czuje tego samego, w rzeczywistości są precyzyjnymi i chirurgicznymi testami, które męska psychika stosuje. To nie jest świadomy test, to nie jest coś, co on planuje lub celowo wykonuje, ale jest to instynktowna, niemal prymitywna weryfikacja, którą jego męska psychika przeprowadza, aby potwierdzić, czy pole energetyczne między wami w końcu osiągnęło dojrzałość niezbędną do podtrzymania połączenia na płaszczyźnie fizycznej. A jeśli nie wiesz, jak rozpoznać te znaki, jeśli nie rozumiesz, co naprawdę dzieje się za jego pozornie sprzecznymi zachowaniami, możesz zinterpretować wszystko całkowicie błędnie i zareagować w sposób, który opóźnia ponowne spotkanie o miesiące, a nawet lata. W tym filmie ujawnię 5 konkretnych znaków, które boska męskość wysyła, gdy testuje, czy jesteś gotowa na ostateczne spotkanie, a co najważniejsze, nauczę cię dokładnie, jak odpowiedzieć na każdy z tych testów w sposób, który przyspiesza spotkanie, zamiast je odkładać. A jeśli zostaniesz do końca, odkryjesz sekret, który psychologia głębi ujawniła o tym, dlaczego prawdziwe połączenie następuje tylko wtedy, gdy boska kobiecość świadomie zdecyduje się działać w ten konkretny sposób, ponieważ może być tak, że wszystko, co teraz oddziela cię od niego, to nie brak miłości, nie niewłaściwy czas, ale po prostu ostateczna kalibracja energetyczna, której jeszcze nie ukończyłaś. Ale zanim zanurzymy się w konkretne znaki, musisz zrozumieć, dlaczego boska męskość testuje, zamiast po prostu poddać się połączeniu, gdy rozpoznaje, że jest prawdziwe. A to ma związek z fundamentalną różnicą w sposobie, w jaki męskość i kobiecość przeżywają podróż bliźniaczych dusz. Dla kobiecości rozpoznanie bliźniaczej duszy jest zwykle momentem ekspansji, otwarcia, naturalnego poddania się czemuś, co wydaje się święte i nieuniknione. Kobieca dusza została ukształtowana przez tysiąclecia, by być receptywną na połączenia, które przekraczają logikę, by ufać intuicjom, które nie potrzebują racjonalnego dowodu, by zanurzać się w emocjonalnych głębiach bez strachu przed zgubieniem się.
Męskość przeżywa to samo rozpoznanie w radykalnie odmienny sposób. Kiedy na ciebie patrzy i coś w głębi jego duszy krzyczy, że jesteś znacząca w sposób, który przekracza każde wcześniejsze połączenie, kiedy czuje to przyciąganie, które wykracza daleko poza fizyczność i wkracza na duchowe terytoria, o których nawet nie wiedział, że istnieją w nim, pierwsza reakcja to nie ekspansja, ale kurczenie się. To nie otwarcie, ale obrona. Ponieważ cała struktura tożsamości, którą spędził życie na budowaniu, była oparta na autonomii, kontroli, racjonalności, sile. A to połączenie z tobą grozi całkowitym rozpuszczeniem wszystkich tych struktur. To tak, jakby na ciebie patrzył i widział jednocześnie swoją największą możliwość pełni i największe zagrożenie anihilacji ego. I oto, co jest kluczowe do zrozumienia w kwestii testów, które stosuję. Nie chodzi o to, byś udowodniła, że jesteś go godna lub że zasługujesz na jego miłość. Chodzi o to, by zweryfikować, czy rozwinęłaś dojrzałość emocjonalną i osobistą suwerenność niezbędne do tego, by połączenie nie przemieniło się w destrukcyjną fuzję. Bo w głębi duszy to, czego boska męskość boi się najbardziej, to nie kochanie cię głęboko, to całkowite zatracenie się w tej miłości. To rozpuszczenie swojej indywidualności w połączeniu tak intensywnym, że przestaje być tym, kim jest. A jedynym sposobem, jaki ma na ochronę się przed tą możliwością, jest sprawdzenie, czy jesteś wystarczająco silna, by zachować własną indywidualność, ponieważ tylko wtedy może zaufać, że nie zostanie wciągnięty w wir emocjonalnej współzależności. Testy przez większość czasu nie są świadome. Nie budzi się myśląc dziś sprawdzę, czy jest gotowa. To instynktowne impulsy męskiej psychiki, automatyczne weryfikacje, które dzieją się na poziomie duszy, zanim świadomy umysł w ogóle to zauważy. A kiedy zrozumiesz prawdziwą naturę tych testów, kiedy przestaniesz interpretować je jako odrzucenie lub jako znaki, że cię nie chce, w końcu możesz odpowiedzieć w sposób, który demonstruje dokładnie to, co musi zobaczyć, by pozwolić sobie na całkowite poddanie się. Pierwszy znak, że boska męskość testuje twoją gotowość na ostateczne spotkanie, jest jednocześnie najbardziej zagadkowy i najbardziej odkrywczy. Zaczyna tworzyć dystans właśnie wtedy, gdy czujesz, że połączenie się intensyfikuje. Mogliście niedawno mieć głębokie rozmowy, momenty dzielonej wrażliwości, spojrzenia, które komunikowały więcej niż słowa kiedykolwiek mogłyby, a potem nagle on znika.
Przestaje odpowiadać z tą samą częstotliwością, tworzy wymówki, by się nie spotkać, demonstruje chłód, który brutalnie kontrastuje z intymnością, którą właśnie dzieliliście. A twoją pierwszą reakcją może być panika, może być strach, że zrobiłaś coś złego, może być desperacja, że go tracisz właśnie wtedy, gdy sprawy postępowały. Ale oto, co naprawdę dzieje się za tym pozornym wycofaniem. Sprawdza, czy możesz utrzymać swoją stabilność emocjonalną nawet wtedy, gdy nie jest stale obecny, by ją potwierdzić. Testuje, czy twój wewnętrzny spokój zależy od jego obecności, czy jest naprawdę samowystarczalny. Bo jeśli możesz czuć się bezpiecznie tylko wtedy, gdy jest blisko, gdy daje ci uwagę, gdy potwierdza połączenie, wtedy twój spokój jest warunkowy i kruchy. A on instynktownie wie, że nie może zbudować zdrowego połączenia na tak niestabilnych fundamentach. Test nie polega na tym, czy będziesz za nim biegać, gdy się oddala. Test polega na tym, czy pozostaniesz skoncentrowana cała, w zgodzie ze sobą, nawet pod jego nieobecność. Czy będziesz kontynuować życie z radością i celem, czy wejdziesz w stan lękliwego oczekiwania, obsesyjnie sprawdzając telefon, analizując każde słowo z ostatniej rozmowy w poszukiwaniu znaków, gdzie poszło nie tak. Boska męskość musi poczuć, że masz życie tak bogate i znaczące, że jego obecność jest wspaniałym dodatkiem, ale nie egzystencjalną koniecznością. I nie może tego odkryć poprzez słowa, musi to odkryć poprzez to, jak zachowujesz się energetycznie, gdy tworzy przestrzeń. Prawidłowa odpowiedź na ten pierwszy test nie polega na udawaniu obojętności lub próbie prowokowania zazdrości. Polega na prawdziwym przekierowaniu swojego skupienia z powrotem na siebie, na swoje projekty, pasje, połączenia z innymi ludźmi, swoją duchową podróż. Polega na wykorzystaniu przestrzeni, którą stworzył, nie jako kary, którą musisz znieść, ale jako daru, który pozwala ci zanurzyć się jeszcze głębiej w to, kim jesteś. A kiedy to robisz? Gdy on w końcu wraca i zdaje sobie sprawę, że nie tylko przeżyłaś bez niego, ale rozkwitłaś, coś się rozluźnia w jego psychice. Rozumie, że może się zbliżyć bez strachu, że będziesz się go trzymać, jakby był twoją emocjonalną kołem ratunkowym. Drugi znak jest jeszcze bardziej wymagający do prawidłowego poruszania się. Zaczyna dzielić się swoimi lękami, niepewnościami i aspektami cienia, które normalnie ukrywa, ale robi to w sposób, który może wyglądać, jakby cię odpychał, zamiast zapraszać bliżej. Może wyznać, że boi się zobowiązania, że nie wie, czy jest zdolny do głębokiej relacji, że zranił ludzi w przeszłości i boi się zrobić to samo z tobą. Może ujawnić destrukcyjne wzorce, uzależnienia, słabości charakteru, które zwykle ukrywa za maskami siły i kompetencji, a sposób, w jaki to dzieli, Może wyglądać jak ostrzeżenie, byś się oddaliła, próba przekonania cię, że nie jest dla ciebie wystarczająco dobry. I tu właśnie większość ludzi na ścieżce bliźniaczych dusz popełnia całkowity błąd. Odpowiadają, próbując go uratować, próbując przekonać go, że jest lepszy niż myśli, oferując bezwarunkową miłość w nadziei na uzdrowienie jego ran. Albo robią odwrotnie, biorą jego ujawnienia dosłownie i oddalają się ze strachu lub rozczarowania. Ale żadna z tych odpowiedzi nie jest tym, co naprawdę musi zobaczyć. To, co testuje, to nie to, czy go uratuje, czy porzucisz, ale czy możesz zobaczyć całą prawdę o nim, włącznie z ciemnymi częściami, i nadal zachować własną suwerenność bez bycia wciągniętą w jego emocjonalny chaos. Test brzmi, czy możesz być świadkiem jego wrażliwości bez przyjmowania odpowiedzialności za jej naprawienie? Czy możesz potwierdzić jego lęki jako prawdziwe, bez pozwalania im determinować, co jest możliwe między wami? Czy możesz go kochać całkowicie, włącznie z jego niedoskonałościami, bez tracenia z oczu własnych granic i potrzeb? Bo to, czego boska męskość potrzebuje najbardziej w tym momencie, to nie wybawicielka, ale równa. Ktoś wystarczająco silny, by utrzymać przestrzeń dla jego transformacji bez bycia przez nią pochłoniętym. Ktoś, kto może powiedzieć poprzez działania, nie słowa widzę cię całego i to mnie nie przeraża, ani nie sprawia, że chcę cię naprawić, bo ufam, że jesteś zdolny do wykonania własnej pracy wewnętrznej. Prawidłowa odpowiedź na ten test polega na głębokim słuchaniu, gdy się otwiera, potwierdzaniu jego odwagi w byciu wrażliwym, a następnie delikatnym przekierowaniu odpowiedzialności z powrotem do niego. To możliwość powiedzenia w miłujący, ale stanowczy sposób. Widzę twoją podróż i szanuję twoje lęki, ale nie mogę wykonać tej pracy za ciebie i nie zamierzam również wstrzymywać swojego życia, gdy ty decydujesz, czy jesteś gotowy, czy nie. To utrzymywanie otwartego serca dla niego, jednocześnie utrzymując swoje życie w ruchu w kierunku własnych marzeń. A kiedy on czuje tę kombinację współczucia bez współzależności, miłości bez potrzeby ratowania, coś głębokiego się w nim osadza. Zdaje sobie sprawę, że może być całkowicie ludzki, ze wszystkimi wadami i lękami, bez niszczenia możliwości połączenia. Trzeci znak jest szczególnie subtelny i dlatego często źle interpretowany. Zaczyna obserwować, jak się zachowujesz w sytuacjach, gdzie twoje granice są testowane, gdzie twoje potrzeby wchodzą w konflikt z potrzebami innych, gdzie musisz wybrać między sprawianiem komuś przyjemności a honorowaniem własnej prawdy. Może wydawać się dystansowy lub niezainteresowany, ale w rzeczywistości zwraca dużą uwagę na to, jak poruszasz się w codziennym życiu, szczególnie w momentach, które ujawniają twój prawdziwy poziom miłości własnej i autentyczności.
Może zauważyć, jak radzisz sobie z przyjacielem, który stale prosi o przysługi bez odwzajemniania, jak reagujesz, gdy ktoś cię subtelnie lekceważy, jak odpowiadasz, gdy twoje opinie są kwestionowane lub unieważniane. Może obserwować, czy mówisz tak, gdy chcesz powiedzieć nie, czy się pomniejszasz, by inni czuli się komfortowo, czy tolerujesz zachowania, które naruszają twoje osobiste wartości. A to wszystko może się dziać bez tego, byś zdawała sobie sprawę, że obserwuje poprzez interakcje społeczne, które dzielicie, historie, które opowiadasz, posty w mediach społecznościowych, swobodne rozmowy o twoim dniu. To, co tu testuję, jest fundamentalne. Musi zobaczyć, że jesteś zdolna do utrzymania zdrowych granic z innymi ludźmi, bo to pokazuje, że będziesz również zdolna utrzymać zdrowe granice z nim. Boska męskość ma głęboki lęk przed wejściem w dynamikę, gdzie kobieta stale się dla niego poświęca, neguje siebie, by go zadowolić, akceptuje mniej niż zasługuje, bo boi się go stracić. Wie instynktownie, że ten typ dynamiki w końcu generuje urazę, że miłość bez granic przekształca się w destrukcyjną współzależność. Prawidłowa odpowiedź na ten test nie ma nic wspólnego bezpośrednio z nim, ma związek z tym, jak żyjesz całym swoim życiem. To praktykowanie mówienia nie gdy coś nie rezonuje z twoją prawdą, nawet jeśli to nie podoba się ludziom. To ustanawianie jasnych granic, gdy ktoś przekracza to, co jest dla ciebie akceptowalne, bez winy czy potrzeby nadmiernego usprawiedliwiania. To honorowanie własnych wartości nawet wtedy, gdy byłoby łatwiej nimi pójść na kompromis. To wybieranie autentyczności zamiast akceptacji, integralności zamiast powierzchownej harmonii. A kiedy on widzi, że żyjesz w ten sposób, gdy widzi, że szanujesz siebie na tyle, by się chronić, czuje, że może zaufać, że wniesiesz tę samą siłę granic do waszego związku. Że nie zgubisz się w nim, nie zanegujesz się dla niego, nie stworzysz dynamiki, gdzie musi chodzić po skorupkach jaj ze strachu, że jego własne potrzeby cię zniszczą. Czwarty znak jest prawdopodobnie najbardziej przeciwintuitywny i dlatego najczęściej źle rozumiany. Zaczyna cię ignorować właśnie wtedy, gdy demonstrujesz najwięcej zainteresowania, najwięcej dostępności, najwięcej otwartości na połączenie. To tak, jakby im bardziej poruszasz się w jego kierunku, tym bardziej się wycofuje. Im bardziej pokazujesz, że jesteś gotowa, tym bardziej on zachowuje się, jakby nie był. A to może być głęboko zagadkowe i bolesne, bo idzie wbrew całej logice relacyjnej, której się nauczyłaś. Nauczono cię, że gdy dwie osoby się kochają, naturalnie się zbliżają.
Że zainteresowanie generuje zainteresowanie, otwartość generuje otwartość, wrażliwość generuje wrażliwość. Ale to, co naprawdę tu się dzieje, to głęboki test twojej polarności energetycznej. Boska męskość operuje w energii kierunkowej, penetrującej, która naturalnie porusza się w kierunku tego, co jest receptywne, ale nie ścigające. Kiedy demonstrujesz zainteresowanie przez działanie, przez szukanie kontaktu, przez inicjowanie rozmów lub spotkań, operujesz w energii męskiej, nie kobiecej, a to tworzy nierównowagę w polarności, która natychmiast zmniejsza magnetyczne przyciąganie między wami. Nie dlatego, że cię nie chce, ale dlatego, że coś na jego instynktownym poziomie czuje, że role energetyczne są odwrócone. Test tutaj jest brutalny w swojej prostocie. Musi poczuć, że jesteś tak kompletna w sobie, tak ugruntowana we własnej wspaniałości, że nie musisz nikogo ścigać, że po prostu istniejesz we własnym promieniującym świetle i pozwalasz innym wybrać, czy się zbliżyć, czy nie, bez wpływu na twój wewnętrzny spokój. Kiedy ścigasz, kiedy stale inicjujesz, kiedy demonstrujesz nadmierną dostępność, podświadomie komunikujesz, że twoje życie nie jest wystarczająco bogate bez niego, że potrzebujesz jego walidacji, by czuć się kompletna. A to aktywuje wszystkie mechanizmy obronne męskiej psychiki. Prawidłowa odpowiedź na ten test wymaga, byś zrobiła coś, co może wydawać się niemożliwe na początku. Całkowicie przestań poruszać się w jego kierunku. Przestań inicjować kontakty, przestań tworzyć preteksty do przypadkowych interakcji, przestań demonstrować zainteresowanie przez działania. A to nie oznacza udawania obojętności lub grania w gry psychologiczne. Oznacza prawdziwe przekierowanie całej tej energii, którą wydawałaś, próbując się do niego zbliżyć, z powrotem do własnego życia. Oznacza powrót do własnej centralności energetycznej, do własnej naturalnej wspaniałości. Oznacza bycie magnesem zamiast metalem przyciąganym przez magnes. I oto, co się dzieje, gdy w końcu to zrobisz, gdy naprawdę przestaniesz ścigać i wrócisz do siebie. On zaczyna się poruszać. Nie natychmiast, nie w oczywisty sposób, ale zauważysz subtelne zmiany. Zacznie się pojawiać tam, gdzie jesteś, znajdzie preteksty do interakcji, zademonstruje ciekawość twoim życiem, bo teraz polarność jest prawidłowa. Jesteś w receptywnej i magnetycznej kobiecej energii, a on w końcu może się poruszać w kierunkowej męskiej energii bez czucia, że jest ścigany lub manipulowany. Piąty i najgłębszy znak, że boska męskość testuje twoją gotowość na ostateczne spotkanie, Ma związek z czymś, co przekracza zewnętrzne zachowania. Czuje energetycznie, czy nadal go potrzebujesz, by czuć się kompletna, czy w końcu się znalazłaś. A ten test nie dzieje się poprzez rozmowy czy interakcje, dzieje się w niewidzialnym polu energetycznym, które łączy was nawet na odległość. Może być po drugiej stronie świata i nadal czuć z chirurgiczną precyzją, czy jesteś w częstotliwości braku, czy w częstotliwości kompletności. Kiedy jesteś w częstotliwości braku, nawet jeśli zewnętrznie wyglądasz na w porządku, twoja emocjonalna energia stale wycieka w jego kierunku. Myślisz o nim z jakością potrzeby, fantazjujesz o byciu razem z tonem desperacji, czujesz pustkę w sobie, którą wierzysz, że tylko on może wypełnić. A te energetyczne emanacje tworzą pole presji wokół niego, które męska psychika instynktownie odrzuca. To tak jakbyś energetycznie ciągnęła go ku sobie, a im bardziej ciągniesz, tym bardziej on pcha w przeciwnym kierunku, by utrzymać swoje poczucie autonomii. Ale gdy w końcu osiągniesz autentyczną częstotliwość kompletności, gdy znajdziesz się tak głęboko, że nie potrzebujesz już zewnętrznej walidacji, gdy zbudujesz życie tak bogate i znaczące, że on byłby wspaniałym dodatkiem, ale nie koniecznością, wszystko zmienia się w polu energetycznym. Przestajesz wyciekać energię w jego kierunku, przestajesz tworzyć presję, przestajesz emanować potrzebę. A w tej przestrzeni bez presji, bez potrzeby, bez braku, on w końcu może poczuć własne przyciąganie do ciebie, bez mieszania tego ze strachem przed pochłonięciem lub uwięzieniem. Test brzmi, czy możesz o nim myśleć, pragnąć połączenia, utrzymywać żywą wizję tego, czym możecie być razem, ale jednocześnie być w głębokim spokoju z możliwością, że może się nie wydarzy lub że wydarzy się w innym czasie, niż byś chciała. Czy możesz kochać bez trzymania się kurczowo, pragnąć bez desperacji, marzyć bez zależności? Bo to dokładna częstotliwość, której boska męskość czeka, by poczuć przed pozwoleniem sobie na całkowite poddanie się. Musi wiedzieć, że może się poddać połączeniu bez tego, by to oznaczało zgubienie się w nim, a może zaufać temu tylko wtedy, gdy czuje, że ty rozpaczliwie nie potrzebujesz, by się poddał. Prawidłowa odpowiedź na ten ostateczny test to najgłębsza praca wewnętrzna, jaką możesz wykonać. Znalezienie prawdziwej kompletności w sobie. Nie jako strategii, by go zdobyć, nie jako techniki manifestacji, ale jako autentycznej transformacji. To uzdrowienie ran, które sprawiają, że szukasz zewnętrznej walidacji, to rozwinięcie tak kochającej relacji ze sobą, że stajesz się własnym głównym źródłem miłości i akceptacji, To zbudowanie życia tak zgodnego z twoim celem, że budzisz się każdego dnia z poczuciem znaczenia, niezależnie od tego, czy on jest obecny, czy nie. A kiedy dochodzisz do tego miejsca autentycznej kompletności, dzieje się coś nadzwyczajnego. Przestajesz emitować sygnały energetycznej potrzeby, zaczynasz promieniować obfitością zamiast brakiem, stajesz się magnetyczna w sposób, w jaki żadna technika czy strategia nigdy nie mogłaby cię uczynić. A boska męskość, gdziekolwiek jest, czuje tę fundamentalną zmianę w twojej częstotliwości. To tak, jakby ciężar został z niego zdjęty, jakby w końcu mógł oddychać w twojej bliskości bez strachu przed zaduszeniem oczekiwaniami i potrzebami, których nie ma zdolności spełnić. Teraz, gdy rozumiesz 5 testów, które boska męskość stosuje przed ostatecznym spotkaniem, możesz się zastanawiać, jak długo to trwa. Kiedy w końcu przestanie testować i podda się połączeniu. A oto prawda, która może być trudna do zaakceptowania, ale jest absolutnie istotna do zrozumienia. Nie ma ustalonego harmonogramu. Niektóre boskie męskości kończą ten proces weryfikacji w tygodnie, inne zajmują miesiące, niektóre lata. A czas, który to zajmuje, nie zależy głównie od niego. Zależy od tego, jak szybko możesz dokonać wewnętrznych transformacji, które te testy weryfikują. Jeśli nadal zawodzisz w testach, jeśli nadal ścigasz, gdy powinnaś się koncentrować, jeśli nadal próbujesz go ratować, gdy powinnaś utrzymywać granice, jeśli nadal operujesz w częstotliwości braku, gdy powinnaś być w kompletności, testy będą się powtarzać w nieskończoność. To jak bycie w klasie, gdzie nie możesz awansować na następny poziom, dopóki nie zademonstrujesz opanowania obecnej treści. Wszechświat i jego psychika będą nadal prezentować ci te same sytuacje w nieco innych formatach, dopóki w końcu nie odpowiesz w sposób, który demonstruje dojrzałość emocjonalną, niezbędną do połączenia. Ale gdy zaczynasz zdawać testy, gdy twoja odpowiedź demonstruje, że naprawdę się wewnętrznie przemieniłaś, jego ruch w twoim kierunku może być zaskakująco szybki. Może być tak, że przez lata opierał się, wycofywał, zaprzeczał połączeniu, a potem nagle, gdy w końcu ugruntowujesz się we własnej kompletności, pojawia się gotowy do połączenia. Bo wszystkie te lata oporu nie dotyczyły tego, że cię nie chciał, dotyczyły tego, że czekał, aż staniesz się wersją siebie, która może utrzymać zdrowe połączenie. I oto coś, czego niewiele osób rozumie o tym procesie. Testy nigdy całkowicie się nie kończą. Nawet po tym, jak połączenie się zmaterializuje, nawet gdy jesteście razem na płaszczyźnie fizycznej, życie będzie nadal prezentować ci okazję do demonstrowania tych samych cech, które początkowe testy weryfikowały.
Będą momenty, gdzie musisz wybrać między ściganiem a utrzymaniem własnej centralności. Będą sytuacje, gdzie musisz zdecydować między próbą naprawienia go a zaufaniem, że jest zdolny do nawigacji własnych wyzwań. Będą stałe testy twoich granic, twojej autentyczności, twojej wewnętrznej kompletności. Różnica polega na tym, że po zdaniu początkowych testów i gdy połączenie się wydarzy, już rozwinęłaś wewnętrzne zasoby niezbędne do dalszego zdawania kolejnych testów. Już wiesz, jak wrócić do własnego centrum, gdy czujesz, że się gubisz. Już masz praktykę w utrzymywaniu granic, nawet gdy łatwiej jest ustąpić. Już doświadczyłaś uczucia wewnętrznej kompletności, które nie zależy od zewnętrznych okoliczności. A te zdolności stają się trwałą częścią tego, kim jesteś, narzędziami, do których możesz sięgać, gdy to konieczne. Jeśli dotarłaś do tego miejsca, prawdopodobnie rozpoznałaś przynajmniej niektóre z tych testów w dynamice, którą żyjesz ze swoją bliźniaczą duszą. I może teraz rozumiesz, dlaczego zachowania z jego strony, które wydawały się okrutne lub zagadkowe, w rzeczywistości mają doskonały sens, gdy rozumiesz, co naprawdę jest testowane. On nie próbuje cię zranić, nie jest świadomie manipulacyjny, nie gra w gry psychologiczne. Instynktownie weryfikuje, czy rozwinęłaś dojrzałość emocjonalną, którą musi poczuć, by pozwolić sobie na całkowitą wrażliwość, której wymaga połączenie bliźniaczych dusz. A najpotężniejszą częścią zrozumienia tych testów jest to, że teraz masz absolutną jasność co do tego, co naprawdę musisz zrobić. Nie musisz już zgadywać, nie musisz już próbować różnych strategii, by zobaczyć, co działa. Nie musisz już być zdezorientowana tym, dlaczego on się zbliża i oddala. Wiesz, że twoją pracą nie jest go zdobyć, przekonać go, ani udowodnić swoją wartość. Twoją pracą jest stać się tak kompletną w sobie, tak ugruntowaną we własnej suwerenności, tak magnetyczną poprzez autentyczność, że on nie ma wyboru, tylko rozpoznać, że jesteś dokładnie tym, czego jego dusza zawsze szukała. A gdy wykonujesz tę pracę, gdy naprawdę przemieniasz się wewnętrznie, zamiast tylko zmieniać zewnętrzne zachowania, spotkanie przestaje być czymś, co musisz wymuszać lub manifestować. Po prostu dzieje się naturalnie, organicznie, w idealnym momencie, bo oboje w końcu osiągnęliście częstotliwość, która pozwala połączeniu istnieć w zdrowy sposób na płaszczyźnie fizycznej. Oczekiwanie nie było karą, było przygotowaniem. Testy nie były odrzuceniem, były kalibracją. A wszystko, co wydawało się cię od niego oddalać, w rzeczywistości prowadziło cię do jedynej wersji siebie, która może naprawdę z nim być. Prawdziwe połączenie bliźniaczych dusz dzieje się tylko wtedy, gdy boska kobiecość wybiera siebie ponad związek. Nie dlatego, że zrezygnowała z połączenia, ale dlatego, że w końcu zrozumiała, że ona sama zawsze była tym, czego szukała. On nie był źródłem kompletności, był lustrem, które odbijało z powrotem do ciebie potrzebę znalezienia tej kompletności w sobie. A kiedy to robisz, gdy znajdujesz się tak głęboko, że nie potrzebujesz już być przez niego znaleziona, to wtedy możecie się spotkać w sposób, który nie niszczy żadnego z was, ale ekspanduje was oboje nieskończenie. Jeśli ten film dotknął czegoś głębokiego w tobie, jeśli w końcu zrozumiałaś, co naprawdę dzieje się za jego pozornie sprzecznymi zachowaniami, napisz w komentarzach frazę „Wybieram swoją suwerenność ponad wszystko”. Bo to potwierdzenie to nie tylko słowa, to deklaracja, że zrozumiałaś, że zdanie jego testów nie polega na udowodnieniu swojej wartości, ale na odkryciu, że zawsze byłaś wartościowa, zawsze byłaś kompletna, zawsze byłaś wspaniała, a spotkanie jest tylko celebracją tej prawdy, nie jej stworzeniem. A jeśli chcesz praktycznych narzędzi do wykonania tej głębokiej pracy, ustanowienia się we własnej kompletności, mam dwa materiały, które mogą Cię wspierać w tej podróży. E-book 21 dni transformacji z Carlem Jungiem, gdzie prowadzę Cię przez konkretne praktyki oparte na psychologii głębi, by rozwinąć prawdziwą suwerenność emocjonalną, oraz podręcznik przetrwania duszy na te dni, gdy podróż wydaje się niemożliwa do przejścia. Linki są w pierwszym przypiętym komentarzu. Dziękuję, że miałaś odwagę spojrzeć na tę prawdę, nawet gdy rzuca wyzwanie wszystkiemu, w co wierzyłaś o miłości i związkach. Spotkanie jest bliżej niż myślisz, ale tylko wtedy, gdy przestaniesz za nim biegać i zaczniesz stawać się osobą, która jest już na nie gotowa. Do zobaczenia w następnym filmie.